Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Jarek Adamek, gospodarz tego programu, jest już na posterunku. Witamy się bardzo serdecznie.
Dzień dobry paniom
No dobrze, no to co tam u ciebie?
i państwu.
Co cię przeraża, Jarku? Bo dzisiaj pytamy o to naszych słuchaczy.
No, musiałbym pomyśleć.
Ale telefony od naszych słuchaczy nie. Czekasz na nie, nie przerażają.
Oczywiście, że czekam. One mnie nie przerażają. Czasami,
Dodają skrzydeł? Aż tak?
czasami dodają skrzydeła. A propos, jest telefon.
Tak, tak, tak.
Witamy, bo tutaj mam parę odpowiedzi mam. Dzień dobry.
Dzień dobry, czy sprawa dla reportera?
Tak, słucham panią.
Dzień dobry, proszę pana, ja dzwonię z Rawicza. My mamy, mieszkamy w bloku komunalnym i w tym bloku jest jedno mieszkanie wykupione. Reszta mieszkań nie mamy wykupionych i, i ta, ta komunalny ten zakład, który nam wynajmuje, mówi, że już nie mo- że na razie nie możemy wykupić. Czy tutaj dla was ta sprawa dla reportera, byście tam mogli jakoś tą sprawę zapytać, dlaczego jeden lokator ma wykupione i jeszcze je, je wynajmuje.
Znaczy, jak ma, wykup- jak ma, jak ma wykupione, to jest jego prywatna własność, ma prawo zrobić z tym, co zechce.
A my nie możemy... A... No tak, ale my, ale my reszta lokatorów nie możemy wykupić.
Pytanie, czy państwo mieliście uchwałę Rady Miejskiej, bo to Rada Miejska decyduje o zbyciu mienia, yy, dotyczącą sprzedaży.
No właśnie nie chcą nas wciągnąć na listę wykupu.
A na listę. No i to jest pytanie, bo być może gmina uważa, że ten budynek jest jej potrzebny. Jaki to jest adres?
To jest Rawicz, Winiary, trzy, trzy A, trzy B i trzy C.
Winiary trzy, trzy A, B i C. Dobrze, no to kwestia ustalenia tutaj z władzami gminy, jak dysponują swoim zasobem mieszkaniowym, czy planują budynek do sprzedaży, czy nie, bo tak jest w innych miastach, że gmina, gmina decyduje, czy dany budynek uważa, że można w nim sprzedawać mieszkania, a są budynki, gdzie gmina uznaje, że tych mieszkań sprzedawać nie chce, bo potrzebuje na mieszkania komunalne czy socjalne.
Tak. Tak, oczywiście, oczywiście. No, no, tylko mówią, że my jesteśmy dochodowym i musimy utrzymać tam ludzi.
O, no jak jesteście dochodowi, no to trudno się dziwić, czyli porządny <laughs> budynek z porządnymi lokatorami.
Tak, tak, tak. Dobrze.
Dobrze, pana burmistrza, kwestia zapytania, czy w planach gminy jest sprzedaż mieszkań w budynku przy ulicy Winiary trzy.
Ja... Tak. Tak, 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 tak.
Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam, do widzenia.
Pozdrawiam, miłego dnia. Pozdrawiamy serdecznie cały Rawicz i okolice. A ja, proszę państwa, mam odpowiedzi. Wczoraj tak trochę podyskutowaliśmy, tu Patrycja wie, co, co, co tu się działo wczoraj, dyskusję na temat Kasy w Leszczyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. No i dostałem odpowiedź od pana wiceprezesa Kazimierza Pazoły, którą bardzo serdecznie dziękuję. No i odpowiedź, ona jest dość złożona, natomiast to tak jak mi się wydawało. Czasy się zmieniają, koszty się likwiduje, zbędne. W związku z tym kilka lat temu zlikwidowano kasę w budynku yy, spółdzielni w związku ze zmianami organizacyjnymi mającymi na celu obniżenie bieżących kosztów funkcjonowania spółdzielni. Yy, ponieważ ta spółdzielnia za wpłacanie gotówki do banku też musiała płacić i to były ceny przerzucane na spółdzielców, także tych, którzy płacili już sobie i tak sami, a coraz więcej ludzi płaciła sobie sami. Odpowiedź jest najogólniej taka. Leszczyńska Spółdzielnia Mieszkaniowa nie przewiduje otwarcia kasy celem pobierania opłat za mieszkania, a więc pozostaje państwu rzeczywiście albo chodzić do banku, albo chodzić na pocztę, albo chodzić do takich punktów, gdzie można takich opłat dokonywać, albo właśnie no, płacić samemu przez internet, albo prosić najbliższych, żeby w tym pomogli. Mamy telefon, witamy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Wie pan co, jestem mieszkańcem ulicy Reja na Zatorzu.
Witam. Mhm.
Od momentu, gdy zaczął się remont wiaduktu, ulica Reja jest, ja bym powiedział, że nawet niż S pięć.
Mhm. Aha.
Kierowcy nie zważają na to, że tam są dzieci, przechodnie, starsze osoby chodzą. Ja bym prosił, żeby może jakiś patrol policji od czasu do czasu stanął. Tam jest pięćdziesiątka, a rzadko kiedy ktoś jest prędkością. Jest to ostatnio bardzo niebezpieczne.
Okej. Rozumiemy. Ulica Reja na Zatorzu, czyli ruch.
Tym bardziej, że jeszcze skręcając z ulicy Kochanowskiego w lewo w stronę wiaduktu, jest znak zakaz po prawej stronie, też to jest nieprzestrzegane.
Mhm.
Ludzie się wymijają na trzeciego, dzieci rowerami ze szkół wracają. Naprawdę jest tam w tej chwili, aż nie dojdzie do jakiejś tragedii, to będzie, to, to ja naprawdę nie da się opisać słów, co się tam dzieje.
Okej. Rewir dzielnicowych na Zatorzu, na Kilińskiego przede wszystkim tutaj bardzo prosimy, bo to jest wasz teren, a także drogówkę, no Reja, tak, to jest obecnie,
Tak. To jest teraz łącznik między faktycznie jedną częścią a drugą, no ale tam jest pięćdziesiątka, nie sto dwadzieścia.
jest, jest pięćdziesiątka, są budynki rzeczywiście, także dobrze, prosimy bardzo gorąco policję o to, żeby się zainteresowała tym rejonem.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Przy okazji podpowiadamy, że na Elka T V możecie zobaczyć filmik z drona Radia Elka, który właśnie pokazuje rozkopane skrzyżowanie ulic Szybowników z Wolińską w Lesznie.
Jakby ktoś, tak, jakby ktoś nie wiedział, że tam jest rozkopane, to na filmiku będzie to widać doskonale.
Podpowiada nasz wydawca.
A jeśli...
Znaczy, jakby ktoś nie wiedział jak bardzo, to na filmiku to widać.
No właśnie, jeśli ktoś myśli, o tam panie, tam nic wiadomo, nic się nie dzieje, nikt nie pracuje, widać, że roboty postępują. A jeżeli idzie o opłatę stałą, no wczoraj też pytał słuchacz, że jakieś C W U mu się pojawiło. No i to jest rzeczywiście taka zmiana dotycząca rozliczeń. To nie jest podwyżka opłat, tylko przesunięcie kosztów. E, uwzględnia się po prostu podgrzewanie z czego? Wody użytkowej, tak jest. To jest średnio szesnaście procent ceny podgrzania wody. Także to nie jest podwyżka, ale pamiętajcie, że macie już podwyżkę w, w szanownej spółdzielni leszczyńskiej i innych, ponieważ od pierwszego października M P E C podniósł ceny w swoich taryfach. Także Nie pocieszajcie się, że będzie taniej. Nie będzie taniej. Nie będzie. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć to jest nasz numer telefonu. Zapraszamy do dzwonienia.
Telefon na razie milczy, a ty mówiłeś, że masz jakieś sprawy, o których możesz opowiedzieć jeszcze.
A to i... No to... No właśnie o nich op- opowiadam.
A to jest to, tylko to.
Tak, taki drobiazg.
Czy jeszcze coś?
Ja wiem, że to nic wielkiego. Mam jeszcze odpowiedź dotyczącą zmiany organizacji ruchu na skrzyżowaniu w Kłodzie. Tam się rzeczywiście zmieniło, jest inaczej w prawo, inaczej w lewo. No i mam odpowiedź z Wielkopolskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich w Poznaniu. To będzie artykuł na L K P L, tylko muszę go oczywiście napisać, ponieważ mamy też zdjęcia i też mamy zdjęcia z drona tego skrzyżowania. No i tutaj jest taka odpowiedź, że rzeczywiście był wniosek o zmianę organizacji ruchu, ponieważ wnioskodawca, no właśnie nie wiadomo kto to jest, użytkownik drogi wojewódzkiej, tak mi napisał pan dyrektor, uzasadniał zwiększeniem ruchu związanym z budową domków jednorodzinnych i tworzącymi się kolejkami samochodów. W marcu przeprowadzono pomiar natężenia ruchu, który wykazał znaczne obciążenie relacji skrętnej w prawo. To tak się nazywa. Znaczne obciążenie relacji skrętnej, czyli chyba, że większość po prostu jechała w prawo niż w lewo i na wprost. W związku z tym wniosek rozpatrzono pozytywnie. Wniosek został zaopiniowany przez wszystkich świętych, starostę Leszczyńskiego, Zarząd Dróg Powiatowych, Komendę Miejską Policji, Komendę Wojewódzką w Poznaniu, zatwierdzony przez pana marszałka, ale ponieważ kierowcy się skarżą, jak wykazałem, w przyszłym roku zamierzamy zlecić pomiar struktury kierunkowej i rodzajowej, tak się to nazywa, wraz z pomiarami natężenia ruchu pojazdów na omawianym skrzyżowaniu D W trzysta dziewięć w celu opracowania projektu zmiany oprogramowania sygnalizacji świetlnej na bardziej optymalne, zwłaszcza dla ruchu z dróg podporządkowanych. Tak więc pasy się może nie zmienią, ale może się zmienić yy, sygnalizacja. Mamy telefon.
Masz telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja bym bardzo chciał pozdrowić pana Michała z Bogusławia i życzyć mu miłego dnia w pracy.
A pan Michał...
I wam również.
Pan Michał jest kolegą, czy się zasłużył czymś szczególnym panu?
Przy, przyjacielem, przyjacielem z pracy.
A przyjaciel z pracy. To pozdrawiamy serdecznie przyjaciela z pracy. Dobrze mieć przyjaciela.
Dzie- dziękuję.
My też dziękujemy za pozdrowienia.
W pracy, no i bardzo dobrze mieć przyjaciela w pracy. My tu wszyscy jesteśmy przyjaciółmi, prawda? I jak się miło pracuje.
No. Niesamowicie. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
Zapytaj Agnieszkę, czego od ciebie potrzebuje.
No tak.
Oj nie, nie, ja jestem tym typem przyjaciół bezinteresownych.
Albo to, albo to pierwszy za chwilę.
<laughs> Coś może być na rzeczy.
Yy,
No nie ma żadnego telefonu.
dzisiaj jest spokojny piątek, piękny, słoneczny. Może rzeczywiście dzisiaj już państwo tak jakoś spokojniej do świata podchodzą.
Nie, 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 Jareczku, to jest cisza przed burzą.
Wszyscy dynie drążą.
Nie dynie, tylko wszyscy na zakupy ruszają, bo będą sklepy zamknięte przecież przez dwa dni.
Wieńce plotą.
Jak sklepy będą, ale poczty będą otwarte wszystkie.
No to tam też okazuje się, że chyba nie wszystkie
Ale na...
Ale każdy sklep jest z pocztą.
właśnie. Coś internety trąbią.
Tak? Zmień.
No właśnie tam wyczytałam, że nie, nie wszystkie, nie wszystkie.
Już przestają to uznawać? Słuchajcie, nie straszcie, bo ja dzisiaj nigdzie zakupów nie zrobię.
O, i już wiemy, co cię przeraża. <laughs> Zamknięte sklepy i poczty.
Kol... O, kolejki w sklepach, to tak, to jest tłok w ogóle.
Tak, przerażające? Mhm.
Tłok, jakikolwiek.
No nie fajne, niemiłe.
Ja jak pan Zagłoba nie lubię tłoku. Mamy telefon.
Ale lubisz telefony od słuchaczy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja ponownie w sprawie tych placów zabaw na ulicy Okrzei, Wojanowskiego, no czyli, czyli zadrwiono z naszych dzieci. Wszystko zamknięte do dnia dzisiejszego.
No wiem, że tam była jakaś fuszera odwalona przez firmę, która wykonywała. E, bo tak y, nas poinformowano, że tam firma, która dostała to zlecenie, wykonała i niezgodnie z zamówieniem.
No ale nic się nie poprawia w tym czasie, nic się nie dzieje.
No bo to pewnie teraz się miasto wozi z tą firmą, żeby firma to poprawiła. To wie pan, to czasem tak jest, jak e, bierze się tak zwanego fachowca i potem no, trzeba wyegzekwować od tego fachowca, nie?
No jest takie powiedzenie, kto tanio kupuje, dwa razy płaci.
No, prawo o zamówieniach publicznych to się nazywa po naszemu.
A to prawo to wie pan, kto ustala, nie?
Prawodawcy.
Tak.
Pozdrawiamy prawodawców przy okazji.
No właśnie, prawodawców, niech się douczą trochę.
Okrzei Bojanowskiego, no tak, no mówię, tak, takie są wyjaśnienia miasta, że niestety trwa taki spór duży z wykonawcą, który no, dostarczył te urządzenia. No wie pan, chodzi pewnie o takie urządzenia, które muszą mieć atesty, muszą być bezpieczne, no pewnie okazało się, że niekoniecznie.
No to
No więc się wozimy, no boję się, że w tym sezonie huśtawkowym już nic z tego nie będzie.
no, ktoś za to powinien jednak beknąć w urzędzie, że ktoś takiego wybrał do.
No, nie za takie rzeczy się powinno bekać, to też jest taka prawda.
No to wiadomo sprawa, ja nie mówię o jakichś konsekwencjach, wie pan, drastycznych, ale no to tak nie może być.
Ale choćby, choćby po uszach, tak?
Tak jest.
Dobra, dziękujemy bardzo.
Kłaniam się, kłaniam się.
Jak będą podawane jakieś dobre wieści na temat otwarcia tych placów, to oczywiście także je przekażemy, oby takie wieści się pojawiły. Mamy telefon, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałam tu powiedzieć, na ulicy Lipowej na tych drzewach są takie suche konary, żeby ktoś się tym zajął, żeby komuś potem na głowę nie spadły. To jest w Lesznie na ulicy Lipowej.
Lipowa. A jeszcze niech mi pan, szanowna pani powie, na którym odcinku Lipowej.
Tu na Lipowej, co była robiona ta droga, to naprzeciw komisu takiego.
Czyli Nowa Lipowa, tutaj już od między rondami, tu te okolice, tak? Od rond w stronę...
Tak, tak, bo jest kilka drzew takich, same takie konary suche, może by się ktoś tym zainteresował, żeby komuś potem na głowę nie spadło.
Hmm. Dobrze. Okej, w kierunku Strzeleckiej, najogólniej rzecz biorąc.
Tak, tak, tak.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie, pozdrawiamy Zarząd Dróg Miejskich, który zleca, Miejski Zarząd Dróg, który zleca te mm, roboty.
Dziękuję.
Coś jeszcze miałem powiedzieć.
Aha.
Że, nasz, że nas lubisz?
Da, niesamowicie. Po prostu to jest coś, co powinienem mówić co minutę, że was lubię.
A, dziękujemy.
Natomiast y, służbowo jeszcze dajcie znać, co na Niepodległości z tymi pojemnikami na śmieci tam naprzeciwko przedszkola, bo rozmawiałem wczoraj, akurat udało mi się spotkać tak w prze, przelocie, jak biegłem na sesję pana komendanta Straży Miejskiej, który zapewnił mnie, że tam już interwencja została podjęta i te pojemniki miały zniknąć, więc jeżeli tam ci słuchacze, którzy dzwonili, to chyba pani słuchaczka dzwoniła, że one tam rzeczywiście są i nieciekawie wyglądają. Jeżeli tam się coś zmieniło, to też proszę dać znać, czy rzeczywiście się zmieniło. Yy, mamy jeszcze dwie minuty do przerwy, więc zachęcam. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Aha, jeszcze wczoraj na sesji spotkałem pana Dominika Kaźmierczaka, kierownika Miejskiego Zarządu Dróg, Zarządu Dróg Miejskich. I on powiedział, zapytany o tę aptekarską wylot, wczoraj słuchaczka dzwoniła, że były obiecane takie pasy, żeby się dało wyjechać z aptekarskiej. Ja mówię, obiecaliście, a pan Dominik powiedział, jak obiecaliśmy, to będą. Także trzymamy pana kierownika za słowo. Jeżeli obiecał do końca tego roku, no to jeszcze ma dwa miesiące. Ale podobno będą. Także uspokajam, że rzeczywiście upomniałem się o to, żeby można było z aptekarskiej bezpiecznie wyjechać. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć i jakoś dzisiaj wyjątkowo spokojny dzień. Musicie, dziewczyny, wy wypełnić ten dzień.
Oj, chętnie, ale jesteś na to gotowy?
Proszę bardzo.
Jest telefon na szczęście.
Uratował słuchacz sytuację. Dzień dobry.
Dzień dobry. Wie pan co, jakiś czas temu dzwoniłem odnośnie ulicy Myśliwskiej w Lesznie. Chciałem się dowiedzieć, czy udało się państwu coś ustalić odnośnie jakichś chodników.
Na razie nie ma żadnych planów na Myśliwską.
Tutaj miasto... Ach, nie ma żadnych planów na Myśliwską. Tak mówię pan, miasto...
Ale zobaczymy, bo budżet na rok przyszły się tworzy. To może tam coś będzie do niego wpisane.
Ja to wiem co.
Myśliwska, wiemy. Wiem, że powiat ma remontować tam też tę drogę, yy, jeżeli idzie o yy, tam do, do Gronówka. I, i może coś wtedy się...
Ja, ja powiem panu tak, miasto, z tego co wiem z waszej anteny, sprzedało kolejną działkę pod budownictwo wielorodzinne.
Mhm.
Dzieci tą drogą dochodzą poboczem do szkoły. Tu prędzej czy później dojdzie do tragedii. Wtedy nie wiem, kto będzie za to odpowiadał.
Swoją drogą pozdrawiamy wszystkich radnych z Zatorza, yy, z, przepraszam, z Gronowa przede wszystkim, no z tego okręgu wyborczego.
Tak.
No tak, Myśliwska rzeczywiście od lat czeka na chodnik.
Gronówko się rozbudowało, ruch tutaj jest naprawdę bardzo duży w tej.
Mhm.
To już nie jest to, co dziesięć lat temu.
No ja, to, czy tam kilka tych domów było, ale obecnie rzeczywiście tam de- dewelopersko bardzo.
No, no, całe Gronówko rozbudowało się dosyć mocno.
No tam w ogóle powstaje to nowe osiedle, gdzie był ta jajczarnia, tak, czyli obóz dawny.
Tak jest, tak, dokładnie tak.
No dobrze.
No nie powstaje, tu już dosyć dużo ludzi mieszka.
My oczywiście, my oczywiście bardzo, bardzo grzecznie prosimy, a mamy nadzieję, że radni z Gronowa y, także no, będą się dobijać o to, żeby na Myśliwskiej, no myślę, tam po, po prostu potrzebny jest solidny remont w ogóle drogi, więc no, o taką inwestycję trochę większą trzeba się dobijać.
No myślę, że ktoś zajmie się tą sprawą wreszcie, nie?
No ale dobijajmy się, nie? Kropla drąży skałę.
Dobrze, będziemy się dobijać.
Będziemy się dobijać. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Pozdrawiam, pozdrawiam Gronowo, pozdrawiam ulicę Myśliwską i teraz krótka przerwa.
Krótka przerwa już za nami. Wracamy do tematu dla reportera Jarek Adamek w studio przy mikrofonie i oczywiście odbieramy telefony od Państwa.
Witamy. Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja bym chciała poprosić o kwiaty i motyle dla bardzo uczynnych chłopaków z takiej firmy P B N, którzy zawsze pomagają swoim starym moherom. Także stokrotne dzięki i kwiaty i motyle byśmy prosili.
A gdzie ta firma? Gdzie te mohery?
A firma, firma to jest takie na Grzybowie, taka firma.
Na Grzybowie, okej, czyli Leszno, okej, bo tak próbowałem.
<laughs> Tak. A mohery, no to, to wie pan, bereciki takie sześćdziesiąt plus.
Nie, to ja wiem. Ja wiem, już, ja mam już taki beret uszykowany.
Też już prawie tak. O.
Czeka na moje urodziny. Yy, dobrze, to pozdrawiamy serdecznie chłopaków uczynnych.
No. Dziękuję bardzo, również pozdrawiam. Do usłyszenia.
Kwiaty i motyle dla chłopaków uczynnych z tej oto firmy, której nazwa mi gdzieś uciekła już. Pozdrawiamy serdecznie chłopaki, a my mamy kolejny telefon. Dzień dobry. Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Wie pan co, ja mam taką nietypową sprawę, bo chciałam numer telefonu do Enei, do Kościana, bo chodzi mi o fakturę za prąd. Nie przysłali mi faktury, a już dawno jest do zapłacenia, więc dzwoniłam, dzwoniłam i nic z tego.
Biuro nie odbierają, że pani ma ten numer, tylko...
No nie wiem właśnie, bo ja dzwoniłam na infolinię, kazali mi dwadzieścia minut czekać, ja mówię, coś jest nie tak.
Tak jest, nie, bo to tak pewnie jest, że to i tak przez infolinię trzeba, bo teraz te firmy takie mają...
Ale nie ma tu w Kościanie biura, żeby tam zadzwonić do nich.
Obawiam się, że może nie być biura, ale mieszkańcy Kościana, dajcie znać. Mamy jeszcze dziesięć minut audycji, więc jeżeli macie namiary na biuro Enei w Kościanie, to szanowni kościaniacy zadzwońcie, dajcie znać, żeby pani słuchaczce pomóc.
No właśnie o numer telefonu, żebym zawsze dzwonił.
Będzie miło, także już teraz z panią pozdrawiamy i czekamy, może ktoś zadzwoni i poda y, jakiś kontakt na to biuro, żeby pani sprawę faktury wyjaśniła sobie.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam panią serdecznie.
Dziękuję.
A ja zapraszam państwa, bo mamy jeszcze minut siedem osiem do zadzwonienia i nadzwońcie się na zapas, bo to teraz sobota, niedziela, potem poniedziałek Wszystkich Świętych, to też sobie nie pogadamy. Yy, więc dzwońcie. Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam takie pytanie. Zakupiłem samochód ciężarowy, czy tam kolega zakupił samochód ciężarowy w lutym tego roku i po prostu chciałem go zarejestrować, ale w związku z tym, że Urząd Skarbowy mi stwierdził, że ten samochód mogą tylko zarejestrować jako, jako osobowy.
Mhm.
Mogą go zarejestrować tylko i wyłącznie jako osobowy, bo jest po prostu siedem, są w bocznych drzwiach przesuwnych są szyby.
O matko, a mi teraz pan tu za zagwozdkę daje. I, ale w czym problem? Bo ja...
No w tym, no w tym jest problem, że, że to jest samochód ciężarowy, a ja muszę zapłacić, bo oni chcą mi go zrobić jako, jako osobowy i, i wtedy musiałbym zapłacić akcyzę.
A jaki to jest rodzaj samochodu?
To jest Ford, ten Fiat Ducato, taki ten duży.
Fiat Ducato. Aha. No to faktycznie.
No i po prostu na, na jakiej podstawie oni, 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 oni to chcą zrobić, tak? Jeżeli samochód jest sprowadzony, był sprowadzony z Francji, kupi, kupiła go w komisie, po prostu komis go kupił.
Mhm. Mhm.
Ja kupiłem od, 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 tej, od tej osoby i oni chcą go po prostu zrobić jako osobowy, a nie jako ciężarowy.
Dobra, słuchajcie państwo, to jest problem dla fachowców, jeżeli słuchają nas jacyś fachowcy. Od tego, z tego, no, Leszczyńskie to jest region, gdzie sporo samochodów się...
No bo jeżeli, bo jeżeli, że, przepraszam, że przeszkodzę, bo jeżeli samochód jest jako ciężarowy, zarejestrowany był w, we Francji jako samochód ciężarowy, no to nie może być tutaj robiony jako osobowy, tak?
Mhm. Mhm.
Bo to jest jak fabrycznie jest jako ciężarowy.
Zielonego pojęcia nie mam. A tu a, a nawet nie próbuję wyjaśniać, dlatego zwracam się do naszych słuchaczy.
No.
Jeżeli macie jakąś radę dla pana słuchacza, to też śmiało zadzwońcie, bo ja naprawdę...
A tym bardziej, a tym bardziej między, między, między pasażerami a, a z, z, e, tak zwaną paką, tak, czyli tym jest, jest zrobiona przegroda, tak?
Mhm. Mhm.
Ja rozumiem, jakby nie było przegrody, to wtedy można by było jako, jako osobowego zrobić, ale on jest fabrycz, fabrycznie, z fabryki wyszedł jako ciężarowy, a urząd, u, urząd po prostu celny, skarbowy chce, chce mi zrobić te, nam ten samochód jako, jako, jako osobowy, żebyśmy musieli zapłacić e, akcyzę.
No dobra. Jasne. Dobrze, rozumiem. Akcyzę. Dobra. Yy, szanowni słuchacze, bo tutaj też bym prosił, jeżeli możecie jakoś pomóc wyjaśnić, bo tu moim zdaniem fachowość się liczy, jak przekonać Urząd Skarbowy, czy jak to wyjaśnić w Urzędzie Skarbowym, że to nie jest auto osobowe, chociaż fotele, jak rozumiem, są tam takie z tyłu, tak?
No tak, on jest, znaczy on jest siedmio, siedmio, siedmioosobowy, są z, z przodu trzy, potem cztery i potem jest przegro, przegroda i jest paka, i jest paka, nie?
No, więc i potem jest, jest paka. Dobra, no to dobrze. Słuchajcie, mam jeszcze pięć minut audycji, może ktoś się szybko wdzwoni, wbije i wytłumaczy temu panu, jak sobie poradzić z tym problemem, z wyjaśnieniem w Urzędzie Skarbowym, bo jako żywo Dobrze, ja już chcę, ja już chcę, ja już chcę skończyć tę rozmowę, żeby ludzie mogli zadzwonić, jeżeli mają radę.
No. No bo ja tego nie, Bo mówię, ja tego, tego nie rozumiem, bo, bo... Dobra.
Dlatego y, pozdrawiam pana serdecznie, jeżeli ktoś miałby radę dla pana y, próbującego, jak rozumiem, działalność gospodarczą prowadzić, a gdzieś tam się potyka o jakieś procedury, żeby może jakoś mu poradzić. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Ja bym tak proponował, bo nie wiem, czy ten pan próbował w autorejestracji. W autorejestracji, że tak powiem, mają znajomości i szybciej to obejdą niż taki przeciętny Kowalski.
Czyli, czyli w Wydziale, Ko- Wydziale Komunikacji, tak?
Niepotrzebnie się pan będzie denerwował. Zapłaci, zapłaci. Yy, są takie autorejestracje, są to firmy, które się zajmują takimi sprawami.
Firmy, tak? A, okej.
To kosztuje tu w Kościanie, nie wiem, za załatwienie sprawy niecałe sto złotych.
Mhm.
Zapłacić, oni za wszystko, wszystko załatwią, na konto się płaci za wszystko, problem z głowy i tyle.
O, jest rada. No licz, liczyłem właśnie na taką fachową poradę, czyli pierwsza rada, jaką mamy, to zlecić to profesjonalnej firmie, która zęby na tym zjadła, zamiast samemu się z procedurami wozić.
Tyle bym proponował. Pozdrawiam.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Jeszcze mamy pięć minut. Może ktoś jeszcze ma jakąś radę dla naszego pana słuchacza, który, no właśnie, bo jako żywo. Dzień dobry.
Masz telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja dzwonię tu z Kościana, z ulicy Gostyńskiej.
Mhm.
Jest taki mały problem, bo przy wjeździe na raz pod wiaduktem stoi, stoi drzewo. Tam doszło już do śmiertelnego potrącenia przechodniego. No i tam te drzewo właśnie uniemożliwia widoczność.
Drzewo pod wiaduktem?
Za wiaduktem, w kierunku Racotu.
Za wiaduktem. Za wiaduktem. W kierunku Racotu. I, cho- I chodziłoby, żeby to drzewo wyciąć.
Od Kiełczewa jadąc, to no widoczności nie ma. Postawili dwie lampy, no ale proszę pana, to one tam nic nie dawają, bo to drzewo jednak przeszkadza.
Ja tylko przypominam, że dzisiaj wycięcie drzewa wcale nie jest takie proste. Trzeba na to uzyskać różnego rodzaju zgody. Procedury to też trochę trwają, ale oczywiście zapytamy, czy taki wniosek zgłoszono, czy sytuację zbadano, czy rzeczywiście to drzewo przyczynia się do pogorszenia bezpieczeństwa na Gostyńskiej.
No już był wypadek śmiertelny.
Dziękujemy. No, to, że był wypadek śmiertelny, to nie wiadomo, czy przez to drzewo, przypominam państwu, także to trzeba wyjaśnić.
No dziękuję. No <laughs> tutaj dzieci też przechodzą, proszę pana, przez te pasy, no a
Dzieci, dzieci są autentycznie w tym momencie argumentem, który mnie przekonuje. Będziemy pytać o to drzewo. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie i jeszcze trzy minuty do końca naszej audycji, więc śmiało sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Myślałem, że się poprzekomarzam z dziewczynami, ale jednak państwo słuchacze nie dali mi takiej szansy, więc z poprzekomarzania nici.
Więc teraz ci dają.
Nie, bo już ktoś dzwoni.
A widzisz.
Witamy. Dzień dobry.
No dzień dobry.
Witamy.
Ja w sprawie tych siedzeń biednych w tym busie.
Ja.
Przepisy się zmieniły. Kiedyś było powiedziane, że y, przestrzeń pasażerska musi być krótsza od przestrzeni bagażowej i wtedy rejestrowano jako ciężarowy.
Aha. Mhm.
A dzisiaj jest tak, że jeżeli jest więcej siedzeń niż w jednym rzędzie, to jest akcyza do zapłacenia i nie ma dyskusji.
A.
Jeżeli silnik jest do dwóch litrów, to akcyzy jest trzy przecinek jeden procent, a jeżeli silnik jest powyżej dwóch litrów, osiemnaście procent.
Mhm. O.
I jest po temacie.
A elektryk?
Elektryków nie wiem, nie, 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 nie sprawdzałem.
Nie dysponuje pan, ale... Okej, czyli co? I zmieniły się przepisy i pańskim zdaniem pan słuchacz raczej nie ma szans.
Raczej nie ma szans, dlatego że jeżeli w busie jest więcej niż jeden rząd siedzeń, jest do zapłacenia akcyza.
Mhm. Czyli musiałby pan wywalić jeden rząd siedzeń i wtedy może.
No nawet dwa, z tego co pan mówił, to ma trzy rzędy siedzeń.
A, A to peszek. Aha, czyli jeden rząd, czyli kierowca i obok kierowcy, to już jest...
Tylko, tylko i wyłącznie.
I wtedy to jest ciężarówka, a inaczej to jest osobówka.
Tak jest, bo mówię.
Bardzo panu dziękuję za to wyjaśnienie, choć nie jest ono dla naszego słuchacza optymistyczne, ale może rozjaśnia sytuację, że nie podyskutuje z Urzędem Skarbowym, akcyzę trzeba płacić.
Bardzo proszę. No niestety nie.
Teraz jeszcze pytanie, jaki pan masz silnik, bo jeżeli powyżej dwóch litrów, no to osiemnaście procent trochę ta akcyza Właśnie kosztuje.
Mi tu od razu przyszło, co nas jeszcze może przerażać. Podatki, prawda? Urząd Skarbowy. To są takie rzeczy, które mogą.
Socjalizm w ogóle przeraża mnie osobiście.
Mhm. Generalnie wszystko życie.
Socjalizm jakikolwiek mnie przeraża.
Dobra, słuchajcie, zostało trzydzieści sekund. Jeszcze jeden telefon, Jarku, chcesz szybko?
Witamy, dzień dobry.
No chcesz. Dobrze, to proszę bardzo.
Dzień dobry, sprawa dla reportera.
Tak jest, słuchamy pana.
Dzień dobry, panie Jarku. Stoję na takim dzikim parkingu między rzeźnią tu w Lesznie, a ćwicznią, za ćwicznią.
Mhm.
I nie wiem, kogo to jest teren. Jest dzień targowy, pod wiaduktem nie ma gdzie stanąć, na parkingu też nie ma. Tu jest full samochodów, a dziury takie, że normalnie się nie mieści. Nie wiem, czy to miasto by zasypało chociaż trochę, no czy ktoś, nie wiem, jak z tego wybrnąć.
To jest taki duży parking przy ćwiczni. Jak pan patrzy, jak pan patrzy na wprost, jak pan patrzy na wprost, to ma pan ćwicznię lekko w prawo.
No z tyłu za ćwicznią ma pan te koty.
Tak?
Tak, i z tyłu te zakłady mięsne, rzeźnia była z tyłu.
No, jeżeli to jest miejski plac, a chyba jest, to oczywiście możemy poprosić o zasypanie, chociaż...
To nie jest parking, to jest taki teren, gdzie kiedyś ktoś tam chciał go wykupić, nie wiem, czy coś.
Mhm. Aha.
I to nie doszło, miasto nie sprzedało. Na pewno miejski teren. Chodzi o to, żeby...
Jeżeli...
Ja teraz siedzę w samochodzie i tutaj normalnie, co tu się dzieje, to jest szok.
No niech pan nie wysiada, bo się pan utunko. Dobrze.
Nie, no dzisiaj jest sucho, nie jest tak źle.
Aha. Dobra, no okej, prosimy bardzo serdecznie
No, żeby te dziury, bo tu ludzie wyjeżdżają i żeby to zasypać.
podsypać, podsypać. Dobra.
Tak, podsypać trochę, no bo to jest raz, że wstyd, bo przyjeżdżają z całego tego.
Prośbę o, prośbę o podsypanie oczywiście przekażemy, no ale pewnie do wszystkich świętych tego nie zrobią.
No bo to typowy parking nie jest, nie?
No nie jest, ale tam sporo ludzi rzeczywiście, tak jak pan mówi, w dzień targowy staje.
Tylko tak. To dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję, pozdrawiam. I w ten sposób, proszę państwa, doszliśmy do końca dzisiejszego wydania. Ja przypominam, Że teraz mamy weekend, a potem mamy święto. W związku z tym słyszymy się we wtorek o dziewiątej piętnaście, ale mam nadzieję, że słyszymy się w dobrych nastrojach. Miłego weekendu. Uważajcie na siebie, jak jeździcie po grobach, zwłaszcza na wszystkich drogach i tam bezpiecznie, żeby wam to wszystko i dobrze poszło i, i bigosu się najedźcie i w ogóle dobrego weekendu.
Na dzień dobry i dobranoc. Radio Elka.